Audi Q5 ma również bardzo dużo walorów praktycznych, między innymi pojemność bagażnika w modelu Audi Q5 Sportback wynosi 510 litrów, to jest tylko o 10 litrów mniej niż wersja klasyczna. Maksymalna pojemność bagażnika po złożeniu oparcia tylnej kanapy wynosi prawie 1500 litrów. A drugim takim elementem jest opcjonalnie dostępna kanapa tylna plus. Daje ona możliwość regulacji wzdłużnej i wynosi ona aż 15 cm. Możemy regulować to osobno siedzisko z prawej i z lewej strony. Poza tym jest również możliwość regulacji kąta oparcia tylnej kanapy. Tutaj z boku znajduje się specjalna klamka i możemy mieć pozycję bardziej taką pionową, tak jak teraz, bądź też bardziej komfortową, przechylając się do tyłu. Ilość miejsca w Audi Q5 Sportback jest porównywalna do klasycznej wersji Audi Q5 SUV. Z przodu miejsca jest dokładnie tyle samo, zarówno miejsca na głowę, jak i również na szerokość. Z tyłu szerokość jest też ta sama, a miejsce na głowę jest jedynie o 2 cm mniej. W przypadku dachu panoramicznego ta podsufitka schodzi nieco niżej, ale gdyby był tutaj zainstalowany dach standardowy, to nawet przy moim wzroście 1,94 m każdy w tym samochodzie usiądzie bardzo wygodnie. Zachowano horyzontalny układ deski rozdzielczej podzielonej na dwie strefy. Górna strefa wyświetlaczy, czyli mamy bardzo duży wyświetlacz systemu multimedialnego o przekątnej 10,1 cala, a przed kierowcą jest Audi Virtual Cockpit, który może być dostępny jako opcja. Dolna część deski rozdzielczej jest oddzielona listwą dekoracyjną, w tym przypadku zastosowano aluminium grawerowane, ale do wyboru są również inne aplikacje drewniane czy aluminium na przykład szczotkowane. I poniżej znajdują się elementy obsługi, na przykład panel klimatyzacji. W dolnej części znajdują się jeszcze przyciski fizyczne i tutaj bardzo ważna funkcja Audi Drive Select. Za pomocą tej funkcji można zmieniać tryby jazdy samochodu. Mamy do wyboru kilka, od trybu Off-Road poprzez tryb Efficiency, Comfort, Auto, Dynamic i na dole znajduje się również tryb Individual. Możemy go sami indywidualnie dostosowywać do naszych ulubionych ustawień, do stylu jazdy. Na przykład napęd może być bardziej wydajny, efektywny, zrównoważony bądź też sportowy. Skrzynia biegów w Audi Q5 w standardzie jest automatyczna, jest to skrzynia S-Tronic dwusprzęgłowa, zatem jest to elektroniczne połączenie dźwigni skrzyni biegów z skrzynią, która znajduje się przy silniku. Elektromechaniczny hamulec postojowy oraz bardzo przydatna funkcja Auto Hold, czyli zatrzymanie się samochodu i ustabilizowanie jego na przykład na postoju na światłach. Jeszcze jest jedna bardzo ważna funkcja przydatna, dostępna jako opcja. Audi Phone Box służy do tego, aby doładowywać nasz telefon, jeśli jest ładowanie indukcyjne, i przekazywać sygnał telefonu do anteny zewnętrznej. W najnowszym systemie multimedialnym Audi Q5 występują już trzy widoki ekranów, czyli pierwszy widok podzielony na trzy części i dzięki temu mamy dostęp bezpośredni do na przykład stacji radiowych, do swojego telefonu czy do nawigacji. Możemy przesuwać się w lewo i w prawo, wybierając różne klawisze, kafelki, które też można indywidualnie dostosowywać. Wystarczy nacisnąć klawisz, przesunąć go w to miejsce, gdzie chcemy i zmieniamy to miejsce, wybieramy gotowe i mamy zupełnie inny układ. A w razie potrzeby również możemy zmienić pozycję klawiszy szybkiego dostępu na jakiś inny, który jest nam bardziej potrzebny. Wystarczy, że naciśniemy klawisz przykładowo systemu Audi Smartphone Interface, przesuwamy go w tą stronę i już w tej chwili ten klawisz zawsze na ekranie będzie bezpośrednio dostępny. W systemie multimedialnym jest jeszcze bardzo przydatna funkcja, tak zwana kurtyna, która przesuwa się z góry na dół i tu są zawsze najważniejsze informacje pokazywane w samochodzie, czyli informacje z na przykład systemu komputera pokładowego o potrzebie zatankowania paliwa, bądź też wiadomości, które przychodzą na pokład samochodu, jeśli nasz telefon jest powiązany. Można wykorzystywać w samochodzie również tak zwaną funkcję profilowania. Można zaprogramować kilka profili, dostosowywać wszystkie funkcje w samochodzie pod wybranego kierowcę i dzięki temu, wchodząc do samochodu, cały profil będzie ustawiony i to w bardzo krótkim czasie, w ciągu 1-2 sekundy, na przykład temperatura klimatyzacji ustawi się na taką dokładnie, jaką ostatnio użytkował wybrany kierowca, bądź też widoki na Audi Virtual Cockpit, bądź też systemy asystujące, które będą działały w określonym poziomie. Ustawienia samochodu Audi Q5 znajdują się w menu pojazd. Wystarczy wybrać ten klawisz i dzięki temu mamy dostęp do różnych funkcji samochodu, takich jak na przykład ustawienia klimatyzacji, ustawienia świateł i widoczności, ustawienia sygnalizacji parkowania albo asysta kierowcy. Jeśli wybierzemy klawisz asysta kierowcy, mamy dostęp do wszystkich systemów asystujących, które znajdują się na pokładzie samochodu i każdy z tych systemów możemy uregulować tak, jak nam to najbardziej odpowiada. Czyli przykładowo system Audi PreSense, wchodzimy głębiej w menu i możemy ustawić ostrzeganie tego systemu na wczesne, średnio bądź też późno. I samochód wtedy będzie nas odpowiednio informował o sytuacji zagrożenia.
Inne ustawienia dotyczą na przykład oświetlenia ambiente, kryją się pod tym klawiszem światło i widoczność, oświetlenie ambiente i dzięki temu mamy możliwość ustawienia nawet do 30 kolorów indywidualnie, jeszcze z podziałem na powierzchnię i linie konturowe. Czyli mamy powierzchnię, możemy ustawić kolory, mamy kolory 30 aż do wyboru, od kolorów niebieskich poprzez kolory zielone, żółte, na końcu znajdują się kolory czerwone. Wybierzmy jakiś przykładowy kolor. Można również doświetlić strefę nóg tym kolorem. A oprócz tego znajdują się jeszcze linie konturowe, które przebiegają przez całą deskę rozdzielczą, również na powierzchni drzwi i tak samo możemy ustawić je w 30 kolorach do wyboru. Jeśli to raz zrobimy, zostaną one przyporządkowane właśnie do tego profilu, który mieliśmy okazję zobaczyć na początku. Ten profil jest również powiązany poprzez chmurę z portalem MyAudi i gdyby użytkownik samochodu posiadał inne modele Audi, to te ustawienia zostaną bezpośrednio przeniesione do drugiego samochodu. To też jest bardzo wygodne, jeżeli ktoś użytkuje kilka samochodów Audi. Profilowanie jest dzisiaj właśnie uwzględnione w profilu MyAudi. Poza tym w tym samochodzie znajduje się jeszcze jedna bardzo przydatna funkcja, Audi Smartphone Interface. Możemy połączyć telefon komórkowy z systemem samochodu i przekazać część aplikacji, które znajdują się na telefonie, na ekran samochodu. Wystarczy wybrać klawisz Android Auto. No i mamy nawigację, która została przekazana z telefonu. Ona jest również w bardzo szczegółowej formie. Tu akurat nawigacja podaje nam obraz satelitarny Google Earth. Ale mamy dostęp do wszystkich innych funkcji, takich jak na przykład strumieniowanie muzyki, dostęp do telefonów, czy na przykład informacje o pogodzie. Oprócz tego, co się znajduje na pokładzie samochodu. Dla telefonów iPhone aplikacja, która obsługuje ten system, to Apple CarPlay i działa ona bezprzewodowo. Wystarczy położyć wtedy telefon na tej półce Audi Phone Box, on będzie ładowany, a bezprzewodowo sygnał znajdzie się na ekranie samochodu. Przed kierowcą jest wirtualny kokpit. Ten wirtualny kokpit można indywidualizować poprzez widoki. W tej chwili znajduje się widok tak zwany sportowy. To możemy odnaleźć w ustawieniach Wskazanie i jasność, wirtualny kokpit. I tutaj mamy trzy opcje do wyboru. Wersja klasyczna, wersja sportowa, w tej chwili wybrana, oraz wersja dynamiczna. Przy tej wersji zatwierdzając mamy zupełnie inny widok deski rozdzielczej, obrotomierz w formie przesuwającej się linii, również prędkościomierz. Za pomocą przycisków na kierownicy mogę również zmieniać obraz wirtualnego kokpitu i na przykład wyświetlić mapę nawigacji również z uwzględnieniem tej funkcji zdjęć satelitarnych Google Earth. Po lewej stronie kierownicy znajdują się przyciski obsługujące ekran wirtualnego kokpitu, natomiast po prawej stronie znajdują się przyciski do systemów audio, czyli na przykład do obsługi radia, przejścia między stacjami, bądź też wyboru telefonu, bądź też komunikacji głosowej. Ten ostatni przycisk, który znajduje się po prawej stronie kierownicy, oznaczony gwiazdką, można indywidualnie konfigurować. Naciskając ten przycisk dłużej niż 3 sekundy, mamy do wyboru kilka różnych możliwości i na przykład możemy tym przyciskiem zmieniać sobie kolor mapy nawigacji z koloru dziennego na noc. Albo za pomocą tego klawisza można wywoływać aktualną zapowiedź nawigacyjną. Jeśli ktoś się bardzo dobrze chce orientować, w którą stronę w danym momencie skręcić, wystarczy wybrać tę opcję i potem w trakcie jazdy nacisnąć ten przycisk i za każdym razem komenda się pojawi po mniej więcej jednej sekundzie. Wnętrze wersji hybrydowej Q5 Sportback TFSIe delikatnie różni się od standardowej deski rozdzielczej, dlatego że na przykład występuje taki przycisk EV, to jest przycisk do obsługi systemu hybrydowego. Po jego naciśnięciu na górnym ekranie pojawiają nam się opcje dotyczące jazdy. Pierwsza z nich to jest opcja jazdy z napędem czysto elektrycznym, czyli wtedy już kierowca decyduje, że na przykład w mieście chce wyłącznie wykorzystywać silnik elektryczny. Druga opcja to jest układ hybrydowy automatyczny, wtedy następuje inteligentne rozładowanie akumulatora i zarówno pracuje silnik spalinowy, jak i elektryczny wymiennie. Trzecia z tych możliwości to jest opcja Battery Hold, czyli inaczej podtrzymanie ładunku w akumulatorze litowo-jonowym. To nam się na przykład może przydać wtedy, kiedy wiemy, że jedziemy do miasta, w mieście jest ograniczona strefa tylko dla samochodów elektrycznych i w trakcie dojazdu do miasta jedziemy na silniku spalinowym, natomiast w odpowiednim momencie możemy uaktywnić tryb elektryczny. Czwarta z możliwości to Battery Charge, czyli jeżeli zbliżamy się do miasta, a mamy rozładowany wcześniej akumulator, możemy jeszcze w trakcie jazdy go doładować silnikiem spalinowym. Wjeżdżając do miasta wybieramy tryb EV i jeździmy znowu w trybie czysto emisyjnym.
Kolejne różnice kryją się już w systemie multimedialnym MMI. Po wybraniu menu Pojazd mamy dodatkowe klawisze, takie jak na przykład tablice wskaźników. I tu na pierwszym ekranie pojawia nam się statystyka krótkookresowa e-tron, która pokazuje nam procentowy udział jazdy spalinowej wobec jazdy z silnikiem elektrycznym. W tym wypadku na tym krótkim odcinku głównie jazda z silnikiem spalinowym i około 30% z silnikiem elektrycznym. Zobaczmy jeszcze drugi widok, to jest statystyka długookresowa. Ostatnie 220 km, z czego 21% było jazdy na silniku spalinowym, 79% na silniku elektrycznym. Jeszcze jeden jest widok bardzo ciekawy, w trakcie jazdy można go również aktywować, żeby zaobserwować, jaki jest przepływ energii w trakcie jazdy, czyli jak napędzany jest samochód. Czy silnikiem elektrycznym, wtedy wizualizacja pokazuje grafikę w kolorze zielonym. Jeśli jest samochód napędzany silnikiem spalinowym, to grafika zmienia się na kolor pomarańczowy. Kolejne różnice, które można zauważyć w samochodzie hybrydowym, kryją się pod klawiszem ładowanie i efektywność. Tutaj występują opcje takie jak na przykład ładowanie, gdzie możemy ustawić sobie czas ładowania przykładowo, bo możemy zdecydować, że nasz samochód ma się ładować od poniedziałku do piątku w godzinach od 23 do 6 rano, korzystając z tak zwanej taryfy nocnej. Wtedy dla nas ładowanie samochodu będzie tańsze. Wystarczy zaznaczyć tą opcję w systemie, wybrać konkretne godziny. Możemy użyć również timera pojedynczego, zrobić to jednorazowo, albo timer seryjny i zaprogramować ładowanie przez następny tydzień. Tutaj do wyboru są również godziny ładowania. Możliwe są jeszcze bardziej szczegółowe ustawienia. Klikając dalej, możemy wybrać wszystkie dni tygodnia i jednakowy czas ładowania, na przykład w tej drugiej taryfie tańszej nocnej, bądź też zdecydować, że tylko w poniedziałek samochód ma się ładować w ten sposób, a w pozostałe dni tygodnia już będzie się ładował z wykorzystaniem pełnej doby. Oprócz ustawień ładowania możemy jeszcze ustawić dokładnie asystenta wydajności. Klikając tą opcję mamy do wyboru trzy możliwości: inteligentny ruch swobodny, czyli inaczej żeglowanie. Inteligentny ruch swobodny polega na tym, że mamy odłączony silnik spalinowy i elektryczny od układu napędowego i w ten sposób mamy tak zwany wolny wybieg. Kolejna możliwość to możliwość ustawienia pedału przyspieszenia. W pedale przyspieszenia będą podawane tak zwane informacje predykcyjne, czyli taki impuls haptyczny wyczuwalny w pedale przyspieszenia, sygnał, że należy zdjąć nogę z pedału przyspieszenia, żeby zwolnić, ponieważ samochód dobrze wie, że za 400-500 metrów wjeżdżamy do miejscowości z ograniczeniem prędkości.
A dodatkowa jeszcze funkcja to reakcja punktu włączenia silnika spalinowego. Jest to wyczuwalne w pedale przyspieszenia. Jeżeli mocniej naciśniemy na pedał przyspieszenia, to następuje taka blokada, takie przełamanie, które potem wywołuje odpalenie silnika spalinowego. Tak, żeby kierowca był lepiej o tym informowany. Przed kierowcą znajduje się tak zwany Audi Virtual Cockpit. W przypadku wersji hybrydowej Q5 Sportback TFSI E jest po lewej stronie tak zwany Power Meter, czyli wskaźnik mocy. Podaje on informację, jaka moc systemowa w tej chwili jest przekazywana do układu napędowego. Jeśli samochód jest gotowy do jazdy, to wtedy wskaźnik pokazuje nam ready. Jeśli wykorzystujemy już odpowiednie wciśnięcie pedału przyspieszenia, to moc systemowa pokazywana jest w procentach. Poza tym pokazywana jest również w odmiennych kolorach. Do 50% w kolorze zielonym i wtedy wiemy, że wykorzystujemy głównie silnik elektryczny do przemieszczania się, natomiast od 50 do 100% zazwyczaj jest włączony silnik spalinowy i to jest jazda głównie na odcinkach autostradowych. Jeszcze poza 100% jest faza boost i to dotyczy takiego maksymalnego przyspieszenia, czyli jeżeli kierowca w trakcie wyprzedzania wciśnie pedał przyspieszenia do samego końca, to zarówno silnik spalinowy pracuje, jak i silnik elektryczny. Generowana jest moc systemowa 367 koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy 500 Nm po to, żeby skrócić ten czas manewru wyprzedzania. W przypadku wersji Q5 Sportback TFSI E przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę z wykorzystaniem właśnie tej fazy boost wynosi tylko 5,3 sekundy. Oprócz wskaźnika Power Meter w dolnej części znajduje się wskaźnik obrotów silnika, tak żeby kierowca był informowany o tym, czy silnik pracuje, czy jest kompletnie wyłączony. Po lewej stronie znajduje się wskaźnik Charge, który informuje o mocy rekuperacji. Jeżeli wykorzystujemy rekuperację, możemy ją ewentualnie wzmocnić jeszcze łopatkami pod kierownicą. Występują tutaj dwa tryby, a ewentualnie wciśnięcie pedału hamulca zwiększa jeszcze poziom rekuperacji do 0,3 G. To jest mniej więcej 90% procesu hamowania w trakcie normalnej jazdy. W przypadku awaryjnego hamowania, kiedy wciśniemy pedał hamulca do samego końca z pełną siłą, wykorzystujemy moc z układu tradycyjnego tarczy hamulcowych i klocków hamulcowych, które są umieszczone przy każdym kole. W Audi Q5 Sportback zastosowano najnowszej generacji systemy asystujące, które wyposażone są w szereg czujników znajdujących się zarówno z przodu samochodu, z boku samochodu, jak i z tyłu. Między innymi mamy do czynienia z radarem dalekiego zasięgu, mamy do czynienia również z kamerą, która umieszczona jest w górnej części szyby. W przypadku samochodów wyposażonych w asystent parkowania zastosowano 12 czujników ultradźwiękowych.
I dodatkowo z tyłu za zderzakiem znajdują się dwa radary średniego zasięgu do systemu Audi Side Assist i na przykład do asystenta ruchu poprzecznego. Tego typu systemy zostały już wcześniej zastosowane w klasycznej wersji Audi Q5 SUV.